Serdecznie Was zapraszamy dzisiaj do wspólnego eksperymentowania. Jest nam niezmiernie miło, że w Małopolską Noc Naukowców możemy wspólnie dla Was przeprowadzić jedno doświadczenie. Tak naprawdę Małopolska Noc Naukowców to wydarzenie, do którego zdążyliśmy się już wszyscy przyzwyczaić, ale w tym roku to wydarzenie jest w trochę innej, odmienionej formie. Dlatego z racji zwiększenia bezpieczeństwa widzimy się tak naprawdę online. Dzisiaj zrobimy sobie doświadczenie. No i właśnie, będziemy potrzebować sody, oleju, octu, barwnika, no i jakiejś miski, naczynia i strzykawki bądź pipety do zamieszania. Teraz tak, krok po kroku. Potrzebujemy sody, którą tak naprawdę na oko nasypcie do waszego naczynia, tak żeby soda przykryła dno naczynia. Teraz do naczynia wlejcie trochę oleju. Nie za dużo, tak pół szklanki. Tylko delikatnie wlewajcie ten olej po ściance waszego naczynia i zobaczycie, jak będzie zachowywała się soda z olejem. Teraz sobie zobaczcie. Tak naprawdę na razie nic się nie dzieje. Teraz do naczynia, do szklanki, które sobie, którą sobie wcześniej przygotujecie, wlejcie odrobinę octu. Do naszego octu, żeby był bardziej widoczny, dos-, dolejcie kilka kropel barwnika, żeby nam się zmienił kolor. Ja mam zielony i zobaczcie, od razu mamy zielony ocet. Teraz weźcie pipetę bądź strzykawkę, czym co będziecie mieli pod ręką. No i właśnie. I do naszego oleju z sodą spróbujcie powoli wkrapiać nasz zabarwiony ocet. Tworzą nam się bąble, ale zobaczcie, co od razu się dzieje. W momencie, kiedy nasz zabarwiony ocet dotyka sody, powstają bąble, które unoszą się do góry, bo właśnie wytworzył się nam dwutlenek węgla, który jak najszybciej chce znaleźć się na powierzchni naszego oleju. Bo wtedy uwalnia nam się dwutlenek węgla i zobaczcie, w momencie, kiedy kulki naszego octu znajdą się na górze, po jakimś czasie opadają, dlatego że, no właśnie, dwutlenek węgla już się uwalnia. Takie doświadczenia możecie robić wspólnie z rodzicami w domu, w szkole. No i właśnie, chodzi o to, żeby być takim małym naukowcem w domu, bo właśnie, takie jak hasło przewodnie tegorocznej Małopolskiej Nocy Naukowców, jak naukowcy zmieniają świat, właśnie wy w domach możecie się dowiedzieć. Także zapraszamy do eksperymentowania, no i właśnie, i obserwowania wydarzeń na profilu Małopolskiej Nocy Naukowców. Do zobaczenia!